Myślisz, że podróżowanie solo to strata czasu, bo boisz się mówić w obcym języku? Błąd. Samotne wyprawy to najszybszy sposób na przełamanie bariery językowej. Zapomnij o nudnych aplikacjach i podręcznikach. Rzuć się na głęboką wodę. Oto kontrowersyjna metoda. Przez tydzień nie korzystaj z tłumacza ani polskich grup. Zmuszaj się do zamawiania kawy, pytania o drogę, rozmów z lokalnymi. Nawet jeśli popełniasz błędy. Wstyd to twój największy wróg. Im więcej się pomylisz, tym szybciej się nauczysz i nabierzesz pewności siebie. Drugi trik? Umawiaj się na spotkania z nieznajomymi przez lokalne aplikacje, na przykład na wspólne zwiedzanie czy kolację. Prawdziwa nauka języka to praktyka, nie teoria. Przestań szukać wymówek i zacznij działać. Każdy dzień podróży solo to twój darmowy kurs językowy, bez ocen, bez stresu, za to z emocjami i prawdziwymi ludźmi. Odważ się, wyjdź ze strefy komfortu i zobacz, jak szybko zaczniesz myśleć w nowym języku. Chcesz więcej takich porad? Zostaw serce i obserwuj. Nie przegap kolejnych przełomowych wskazówek.